ten temat, tak więc będzie sporo gości, Holak, prawdopodobnie Franio razem ze swoją dziewczyną, ponieważ też już zostali zaproszeni, tak więc o, może co sądzisz na temat Frania i Lizy?
Mega ziom, stary. Wczoraj mnie ktoś zbejtował na jakiegoś shota, ale jakby yy, z Franiem gadaliśmy w ogóle, ja nagrałem taką, taką Instagram storkę w ogóle i to jest shot z tego, jak nagrywam pierdol się Franio, ale oczywiście to było wszystko w żartach i, i, i tak dalej i ja...
Mhm. Przyznaj się, po prostu zbejtował cię Mergani.
Z Bertą. <laughs>
<laughs> Tu akurat stanę w twojej obronie, rzeczywiście.
Franio, pisałem z Franiem, jest git, jest sztama i tyle, no.
Okej. czyli, z Mer- czyli z Franiem jest git. Ludzie napisali, że... E,
Ła, mnie stopa boli, stary. Co?
ludzie napisali, żeby nie zapraszać e, Frania, aczkolwiek wydaje mi się, że e, aferki są miejscem idealnym do tego, żeby zaprosić sobie całego YouTube'a.
A wiecie, że Leszek brata Wilka płacenia alimentów na własne dziecko?
E, no i oczywiście nikomu, nikt wam nie zabroni, żeby krytykować postacie, które siedzą sobie obok mnie. Możecie krytykować mnie, możecie krytykować postacie, które tutaj są, aczkolwiek nie możecie mi zabronić e, zapraszania e, kogokolwiek, niezależnie od tego, czy jest to osoba e, negatywna, czy pozytywna, tak? Chociaż uważam, że Franio akurat bardzo zmienił się na przestrzeni ostatniego czasu i Franio.
Kto? Ja go nie znałem wcześniej.
Ja, ja akurat przyglądałem się jego karierze i on nie wiem, czy dalej ma ekipę z Szymolem, ale chyba dalej się z Szymolem zna, ale Szymola już chyba nie do końca lubisz.
Bandura naucz mnie gwizdać, bandura naucz mnie gwizdać.
No kurwa.
Widziałem na story, że dzisiaj widział się z Szymolem.
A. Aha, no to spoko. Ja się widziałem z Elfieldem.
Okej.
<laughs>
A co myślisz na temat Szymola Besera, który został permanentnie zbanowany na platformie Twitch T V?
Jesteś taką kurwą. <laughs>
<laughs> Wiesz dobrze, że...
Jakby nie odpowiadam jego content do końca. Ja uważam, stary, <clears throat> że na kurwa, na... na no, że gadaliśmy już o tym, na chyba dwie aferki temu.
No tak, no ale będziemy powtarzać, bo lubię sobie powtórzyć.
Że dla mnie kur... że dla mnie walenie wody tematu i siedzenie z kurwami yy, i streamowanie tego nie możesz się szczycić, że jesteś dobrym streamerem. <laughs> Teraz, chyba że jesteś Josephem Ratanem, bo jestem dojebany, stary, nie?
Okej, no.